Hej! W tym odcinku opowiem Ci, jak pracować z zewnętrznymi zasobami i plikami w Godocie. Dowiesz się, jak je zaimportować, jak je nazywać, aby uniknąć chaosu w projekcie oraz jak korzystać z nich w swoich scenach. Zapraszam! Praca z zewnętrznymi zasobami to ważna umiejętność, którą musisz opanować, tworząc gry. Temat wydaje się niewinny. Masz muzykę, dodajesz ją do folderu w projekcie, koniec. Niestety jednak nieznajomość niektórych funkcji przy pracy z zasobami może przynieść Ci wiele problemów. Niezależnie od tego, czy chodzi o grafiki, dźwięki, modele czy skrypty. Wszystko to są pliki, które muszą być odpowiednio zorganizowane i zaimportowane do projektu. Zacznijmy od podstaw. Nazewnictwo plików. To temat, który może wydawać się banalny, ale uwierz mi, że odpowiednie nazywanie plików to podstawa porządku w projekcie. Kiedy pracujesz sam, możesz sobie pozwolić na pewną swobodę, ale gdy dołączą do ciebie inni członkowie zespołu, chaos w nazwach plików może stać się prawdziwym koszmarem. Dlatego już teraz zacznij stosować się do kilku prostych zasad. Unikaj spacji w nazwach plików. Zamiast tego używaj znaki podkreślenia, na przykład zamiast tło poziomu użyj nazwy tło podkreślnik poziomu kropka P N G. Nie pisz polskich znaków. Standardem w programowaniu jest jednak język angielski. Godota i wielu innych programów nie pisali Polacy. Dlatego nigdy nie wiesz, jakie szkody może wyrządzić literka O, E, Z, C lub Ł. Używaj małych liter. Godot domyślnie sugeruje nazwy plików małymi literami, co pomaga uniknąć problemów z kompatybilnością na różnych systemach operacyjnych. Na przykład eksport do systemu Linux może inaczej zachowywać się, kiedy niektóre pliki będą pisane z dużej litery. Nadawaj plikom opisowe nazwy. Zamiast image one kropka P N G lepiej użyć tło menu głównego kropka P N G, albo nawet lepiej main menu background. Dzięki temu od razu wiesz, co znajduje się w pliku bez konieczności otwierania go. Niech ty i twój zespół weźmie sobie tę zasadę do serca. Twórz foldery i katalogi. Nie wrzucaj wszystkiego do jednego folderu. Jeśli masz wiele zasobów, podziel je na kategorie, na przykład grafiki, dźwięki, modele trzy D, skrypty. To znacznie ułatwi nawigację po projekcie. Kiedy masz już swoje pliki odpowiednio nazwane i poukładane w folderach, Czas je zaimportować do Godota. Importowanie w Godocie jest bardzo proste, ale warto znać kilka trików, aby uniknąć problemów. Najprostszy sposób na dodanie plików do projektu to pociągnięcie go z folderu na komputerze do folderu z Twoim projektem. Możesz przeciągnąć zarówno pojedyncze pliki, jak i całe foldery. Po dodaniu plików Godot automatycznie je zaimportuje. Czasem warto dostosować ustawienia importu. Kliknij przyciskiem myszy na plik w oknie systemu plików, a następnie wybierz zakładkę Zaimportuj. Tutaj możesz zmienić na, przy-, na przykład kompresję tekstur, jakość dźwięku czy inne parametry, w zależności od typu pliku. Pochylmy się nad ustawieniami importu. Dobrze, żebyś wiedział, wiedziała, że czasem tutaj może kryć się ustawienie, którego potrzebujesz. W zależności od typu pliku, na przykład tekstura, ustawienia będą się różnić. Przyjrzyjmy się niektórym typom plików i ust-, i ich ustawieniom. Tekstury to jedne z najczęściej używanych zasobów w grach. Godot oferuje wiele opcji dostosowania ich importu. Główne ustawienia tekstur, na przykład Compress Mode, to ustawienie decyduje o tym, jak tekstura będzie skompresowana w pamięci. Masz do wyboru loss, less, bezstratna kompresja, lossy, stratna kompresja, V RAM, kompresja bezpro-, bezpośrednio z pamięci G P U, jest najlepsza dla wydajności, ale może wpływać na jakość. V RAM uncompressed, bez kompresji, tekstura zachowuje pełną jakość, ale zajmuje więcej miejsca w pamięci. Mipmaps. Mipmapy to mniejsz, zmniejszone wersje tekstury, które są używane, gdy obiekt jest daleko od kamery. Włącz to ustawienie dla tekstur używanych w trzy D, aby poprawić wydajność. Importowanie modeli trzy D. Modele trzy D to często najbardziej skomplikowane zasoby w projekcie. Godot obsługuje formaty takie jak na przykład O B J, F B X czy G I T F F. Główne ustawienia modeli trzy D to na przykład Import as Scene. Jeśli zaczynasz, zaznaczysz tę opcję, Godot zaimportuje model jako osobną scenę. To przydatne, jeśli model zawiera wiele obiektów lub animacji. Mesh możesz wybrać, aby model od razu zaimportował się w Mesh Instance trzy D. Animations. Jeśli model zawiera animacje, możesz wybrać, które z nich mają być zaimportowane. Jeśli nie załadował Ci się cały model, sprawdź, czy ponowny import naprawi sytuację. Importowanie dźwięków. Dźwięki to kolejny ważny element gry. Godot obsługuje różne formaty dźwiękowe, takie jak W A V, O G G czy M P trzy. Każdy z nich ma swoje wady i zalety. Główne ustawienia dźwięków. Jeżeli klikniemy jakiś dźwięk, na przykład bumping kropka wav, możemy zobaczyć, że możemy wymusić zmianę jakości dźwięków, klikając właściwość Force eight bits, czy na przykład Force Mono. Możemy przyciąć dźwięk, na przykład jeżeli dźwięk ma ciszę na początku i na końcu, możemy wyeksportować ponownie, ale z przyciętą, przyciętą tą ciszą. Możemy też sprawić, żeby dźwięk się zapętlał, tak? Czasem jak włączamy sobie dźwięk, to chcemy, żeby on był często, jak się skończy, żeby się zapętlił i znów od nowa się odtworzył. Dlatego zamiast Detect from W A V możemy kliknąć forward. Forward. Jeżeli to będzie jednak plik M P trzy, możemy po prostu w ponownym imporcie kliknąć zapętl. W pliku M P trzy mamy jeszcze takie opcje, na przykład B P M, beats per minute, beats count i B, B bar beats. To są opcje, których będziesz używał, jeżeli będzie dla Ciebie muzyka bardzo ważna i to, w jakich momentach ona będzie występować. W grze muzycznej, żeby muzyka się nie rozjeżdżała, a czasem potrafi w Godocie, to będziesz potrzebował dostosowywać sobie te opcje w ponownym imporcie. Na koniec mam jeszcze dla Ciebie dwie porady. Nie duplikuj plików. Czasem możesz mieć pokusę, aby skopiować ten sam plik do kilku folderów, aby mieć go pod ręką. To zły nawyk. Zamiast tego korzystaj z jednego źródła, a jeśli potrzebujesz szybkiego dostępu, użyj funkcji Add to Favorites w panelu File System. Regularnie porządkuj projekt. Raz na jakiś czas przejrzyj swoje foldery i usuń nieużywane pliki. To pomoże utrzymać projekt w czystości i uniknąć bałaganu. Chociaż też nie rób rewolucji. Jeśli często będziesz przekładał pliki do różnych folderów w celu porządkowania, Godotowi może to się nie spodobać. Dlatego dbaj o nazewnictwo i o strukturę folderów od samego początku.